Kraków potrzebuje takiego miejsca, w którym świat akademicki i ekspercki spotyka się, żeby szukać nowych pomysłów biznesowych. I te wypowiedzi, które dzisiaj słyszeliśmy, pokazują, że tego naprawdę potrzebowaliśmy. Żeby rozwijać przedsiębiorczość, szukać tych kreatywności, tych wyjątkowych okazji biznesowych, potrzebujemy zderzać różne pomysły, różne emocje, różne doświadczenia i pomagać tym, którzy są na tyle odważni, że chcą ruszyć w podbój, budując nowy startup, walcząc o udział w rynku. No, ci, którzy budują potęgę i przyszłość tego miasta gospodarczego. To jest takie miejsce, w którym, do którego może przyjść każdy, kto ma pomysł biznesowy i wie, że to jest świetna idea, tylko nie wie, jak tą ideę przełożyć na rzeczy materialne. Jak prowadzić księgowość, jak napisać biznesplan tego przedsięwzięcia, jak szukać partnerów biznesowych, jak szukać donorów. I tutaj tego wszystkiego może się dowiedzieć, co bardzo istotne, wtedy, kiedy przychodzi ci bardzo doświadczeni, mogą mu powiedzieć: słuchaj, ten twój projekt jest fantastyczny, ale nie ma szans biznesowych, zatem szukaj kolejnego i przyjdź z kolejnym tutaj. To swoistego rodzaju weryfikator, który pozwala tym, którzy chcą tworzyć te wielkie startupy, wielkie przedsiębiorstwa, no rozpocząć i stąpać po bardzo twardym gruncie.
W tym momencie inkubujemy kilkanaście projektów. Zrobiliśmy dość no, mocną selekcję, w związku z tym wybraliśmy te projekty, które faktycznie możemy najbardziej, najbardziej wesprzeć. Jako opiekun działamy od marca, w związku z tym otaczamy te firmy indywidualnym, indywidualnym wsparciem, staramy się do każdego podchodzić indywidualnie. No i aktualnie też szukamy kolejnych projektów, w związku z tym cały czas można do nas, do nas dołączyć.
Po pierwsze, oczywiście Inkubator Przedsiębiorczości, klaster innowacji społeczno-gospodarczych, w którym właśnie Inkubator Przedsiębiorczości z powodzeniem świętuje dzisiaj swoje pierwsze urodziny. Po drugie, to oczywiście programy wsparcia dla przedsiębiorców. Tutaj chociażby program rozwoju innowacji miejskiej, nad, nad którym pracujemy, ale także organizowanie szeregu wydarzeń i konferencji sieciujących, networkujących, które są szalenie istotne w, w procedurze zdobywania kontaktów, dzielenia wiedzy.